Moi drodzy, postanowiłem wypowiedzieć się wreszcie, choć generalnie stronię od takich tematów kontrowersyjnych. Staram się nie poruszać takich rzeczy, które wiadomo, no, skończą się tutaj niezłą nawalanką na internecie. Ale powiem to, trudno. Było bardzo ciepło, dzisiaj nadal jest ciepło. Siedzę sobie w basenie, takim, który sobie sam wykopałem. Bo mnie było stać na grupę kopaczy. Właśnie o kopaczy chciałem. Krążą jakieś takie dziwne teksty po internecie, że piłka nożna nie może być naszym sportem narodowym, a ma być nią siatkówka. Kochani, jak siatkówka? Jaka siatkówka? My Polacy, my kochamy, my jesteśmy romantykami. Czy romant, romantykami, nie, romant, romantykami. Jak to źle akcentuję. Znaczy, my jesteśmy romantyczni. My wierzymy w sprawy beznadziejne, które od samego początku są skazane na niepowodzenie. My nie możemy uczestniczyć w rzeczach, które wiadomo, że są dobre i raczej wygrane, chyba że się coś by stało, nie wiadomo co. Więc dajcie sobie spokój z tą siatkówką, że co, że Zaksa dobrze gra, że Jastrzębie tam ma jakąś ekipę, co tam, co nie pojedziesz, to wygrają, bez sensu. Tylko piłka nożna, tylko i przede wszystkim co? Za każdym razem, jak tylko przegramy, zmieniamy trenera. Natychmiast, jak tylko przegramy, zmieniamy trenera, czyli zasadniczo po każdym meczu zmieniamy trenera, bo to owocuje, to owocuje. Tak by jeszcze coś przeprowadził, jakiś pomysł, wprowadził w życie, jakąś tam swoją strategię. Nie! Od razu zmieniamy wyp na zbity pysk. Futbol polskim sportem narodowym. Żadna mi tam siatkówka wymyślili, kurde.